Witam was wszystkich, z tej strony yanaz TV i dzisiaj kolejny odcinek gry. Grę Galaxy Life, która według mnie jest bardzo fajną grą. To... Ej! Czyli mamy jakąś paczuszkę, nie? <gasps> Uuu. Nieźle. Możemy tam coś fajnego zrobić, według mnie. Dobra, ale ej, co to robi? Dobra. Ale kontynuując, mój pierwszy odcinek był niestety bez głosu. Bardzo was za to przepraszam. Słuchawki popsute, widzicie, mam nowe, takie według mnie fajne. Więc tak. Ej, co to jest? Co to było? O co tu chodzi? Co to jest? Co to jest? Nieźle. Zainwestowali w coś nowego z tego co widzę. Ale no dobra. Więc tak, po pierwsze chciałbym zaatakować kogoś. I mi się wydaje, że dobrym celem... O, spójrzmy w zadanie może. Drogi przyjacielu, spójrzmy widzowie, przepraszam, bo nie wszyscy są. Ale wiem, że wszystko moich kolegów ogląda to na pewno. Znaczy nie wiem, czy na pewno, ale możliwe, że tak. No dobra. Galaktyka. Nie galaktyka, no galaktyka, no co za jaja zrobili. Nie to! Nie! Głowa mnie już boli, głowa mnie już boli, po prostu mnie głowa boli. Jak można? Ej, co to jest? Chroń swoje. Ej, no nie! Nie rób mi tego. Czekajcie. Muszę zmienić to. Ojejku. O, jest, dobra. W każdym razie wchodzimy. Nie, nie galaktyka, no nie, to jest tak wnerwiające. Wracam do domu. Ja nie mogę, jakie to jest głupie. Ale później ta galaktyka się bardzo przyda, gdyż w galaktyce... No tego nie lubię. Ta muzyczka mi dobija. To jest po prostu tak dobijająca muzyka, że można dosłownie niedawno dostać. Kupię tego kolonię, aby zmniejszyć koszty ataku. Dobra. Czyli, że co? Jestem tu, tak? Firebit. Za darmo. Szpiegu. Chyba jest słabszy ode mnie, z tego co widzę, bo czwarty level. No nie wiem, nie wiem. A ja mam jakie jednostki? A, bo muszę tam tych odpakować dopiero. Wtedy będę ich miał. To jeszcze nie atakujemy.
Momencik, słucham. No już tylko dokończę. Już zaraz będę musiał niestety skończyć odcinek, ale przed końcem odcinka muszę zrobić atak na terenie ten. Tutaj przewinę i nic nie chcę. Ło! Szacun. No ale nie mogę teraz zwolnić tych. No dobra. Musimy zaatakować bazukami. Tak. Zaatakujemy bazukami ich. Jak się nie uda bazukami, to następnym razem zaatakujemy potworami, to na pewno się uda. Bo to było niemożliwe, że się wtedy nie udało. 22 jednostki, no czyli że ich nie mam po prostu. Po prostu ludzku nie mam ich. Ten odcinek będzie dosyć krótki, bo nie mogłem dłuższego zrobić. Ale mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzać. Ale niestety. Ale to nie jest szczerze. No dobra, na tym zakończyłbym mój odcinek, tylko poczekaj, jeszcze ja już wrócę do domu. To teraz... No nie bądź taki, no zmniejsz mi się i zakończ. No dobra, w każdym razie zakończę już ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podoba. Co za kupa jest? Idź stąd. Ta strona. Nie, no musi to być. Nie. Więc żegnam was, yanaz TV, po odcinku odcinków niedługo. Aha, jeszcze jedna informacja. Jeśli dobijemy tutaj w tym odcinku do... Ona się wyczuła. Do 10 łapek w górę, to jest następne 4 odcinki. I to mówię też do Kacpra, który jest moim kolegą, i do pozostałych, żeby te łapki jednak kogoś namówić do łapkowania, bo inaczej zakończę swoją działalność. Znaczy, nie to, no dobra, chyba rozumiecie, o co chodzi, nie? No, to na razie, żegnam was w odcinku odcinków. Cześć!